Lecę.
No cześć, córuś. Pa.
Pa, mamuś. Dobrego dnia. Jak ci minął dzień? Co robiłaś?
No wiesz.
Wszystko dobrze, mamo?
Tak, tak.
Ja śpiewam piosenki, brzmią czułe dźwięki.
Dobrze mi tu, dobrze mi.
Bardzo dobrze.
Ale to dobre.
Hej, mamo. Jak ci minął dzień?
Naprawdę dobrze. Było wspaniale. Wiesz, byłam w tym przystanku Klementyny. Tam są tacy wspaniali ludzie. Dla mnie życzliwi. Było wspaniale, cudownie. Tam tańczyłam, śpiewałam. Dziękuję, że mnie tam posłałaś. Bo tu, gdzie żyjemy, ma być nam dobrze.